Co? Okej.
Ej!
Dzięki.
Ty.
Hej, Joel.
Hmm?
To chyba oni. Ci, co zwiali w zeszłym roku.
Masz rację.
Jackson to cudowne miejsce, ale mieliśmy już dość opowieści o tym, że wszędzie indziej ludzie cierpią. Chcieliśmy ratować życia. Mieliśmy dobre intencje. Nie minęła godzina, jak wpadliśmy na hordę. Pogryźli nas. Postanowiliśmy pożegnać się z życiem, zanim się przemienimy. Powiedzcie naszym najbliższym, że nam przykro. Adam i Sydney. Zastrzeliłem ją, ale siebie nie potrafię. Jestem tchórzem. Adam.
Jezu.
Gdyby tylko byli odporni.
Ty, słuchaj. Chodźmy po Tomiego, a potem zabierzemy te ciała do Jackson. O.
Gdy zabrałeś mnie ze szpitala świetlików, powiedziałeś, że takich jak ja jest więcej.
No. Tak mi powiedzieli.
Nigdy nie spotkałam nikogo odpornego. A ty?
Może się z tym kryją. Jak ty.
Wierzysz w to?
Teraz chcesz o tym rozmawiać?
Przemierzyliśmy cały kraj, żeby trafić do świetlików. Chciałam im zadać tyle pytań. Dlaczego zabrałeś mnie stamtąd, gdy byłam nieprzytomna?
Prowadzili te swoje badania. I gdy zobaczyłem, że nic z tego, postanowiłem cię zabrać.
Skąd wiedziałeś, że nic z tego? Może gdybyś dał im więcej czasu, wpadliby na jakiś trop i...
Eli!
Lekarstwa nie ma, okej? Nie mogliśmy niczego zrobić, żeby pomóc tym ludziom. Wiem, że chciałabyś, żeby było inaczej. Sam bym chciał. Ale nie jest. Zabierzmy te dzieciaki do ich rodzin. Czy może chcesz jeszcze coś przegadać?
Nie.
Świetnie. Chodźmy.